Siemaneczko widzowie, dzisiaj kolejny odcinek, wysokie ceny, fajnie się trzymają, co warto trzymać, co warto sprzedać, jak prezentuje się sytuacja aktualnie na rynku Steam i ciekawa teoria według mnie, zaraz o niej wam opowiem, bo mam taką rozkminkę, która kurczę mnie teraz złapała, no, może głupia dla jednych, może dla drugich nie, ale zaraz o niej pogadamy jeszcze tylko szybkim wstępem. Sponsor odcineczka, jakim jest strona SkinsMonkey, strona do swoich skinów. Jeżeli wiesz, chcesz mieć swoje skiny, to link do stronki oczywiście, że masz w opisie. Strona oferuje dar przydarmowe pięć dolarów z kodem ELzard przy wymianie, więc bardzo spoko opcja. Plus do tego przy wpłacie również z moim kodzikiem dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania. Czyli jeżeli doładujemy sobie sto dolarów, dostajemy trzydzieści pięć dolców za friko. Bardzo dobry sposób na doładowanie sobie pieniążków na Steama i jakby tego było mało, strona nie wlicza ceny naklejek, przez co e, wyjmując z tej strony crafty, e, one jakby nie wliczają się w cenę skina te naklejki, więc naprawdę e, bardzo jest to przyjemne e, dla oka. No i tyle byłoby słowem wstępu, możemy przejść do filmu. Teoria, która kurczę mi się przyjęła w głowie, znaczy teoria, teoria to nie jest. E, Miałem taką myśl, to jest głupie po części, nie myślcie tak, nie myślcie tak, nie naśladujcie, ale ostatnio miałem taką myśl, kurczę, bo zacząłem oglądać sobie, jak wyglądała sytuacja na rynku wcześniej, e, jak Sztokholm jeszcze poszedł butani po złoty, tam z groszami chodził i zacząłem sobie przeliczać, jak pięć koła bym wrzucił w Sztokholm, za złoty piętnaście, sprzedałbym na górce za pięćdziesiąt parę. I tak sobie pomyślałem, nie, no na luzie z tego dwieście ponad tysięcy człowiek by miał, nie? Tak, kur-, wiadomo, to jest trochę abstrakcja takie myślenie. Eee, no bo teraz mam niby dwa i pół koła i w teorii jakaś z tych rzeczy pewnie będzie kosztować w przyszłości, kurczę, piętnastokrotność i mógłbym teraz wrzucić. Ale aż takiej pewności nie mam. Zainwestowałem sobie w skrzynię ukąszenia, ale za złoty osiemdziesiąt to i tak jest przehypowana cena, wiem, ale jakoś tak odwaliło mi e, po tych cenach, bo kurczę, na, pomyślałem o tym Sztokholmie, po złoty osiemdziesiąt mi się udało skup-, skupić te, nakle-, te skrzynki. Wydaje mi się, że nie najgorzej tak, tak piknęły te ceny. Jak spadną, to najwyżej dokupię. Dlaczego kupię teraz skrzynię ukąszenia? Bo załamania są strasznie drogie. Ukąszenia jeszcze nie przebiły progu dwóch złotych. Tak, mam ich trochę, już wcześniej kupowałem. Trochę boli mnie to, że kupuję w takich cenach i wiem, że to nie jest zbyt najlepiej, bo te ceny były dużo, dużo bardziej przyjemne i to nie są jakieś super atrakcyjne ceny, ale kupuję full, ciul pod longa, znaczy ciul pod longa. Minimum rok czekania, trzymania skrzynki minimum, ale taki cel to bardziej półtorej do dwóch lat trzymania skrzynki i taka trzykrotność mi się wydaje, czterokrotność minimum do osiągnięcia. No czterokrotność to nawet nie jest jakiś super zysk przez dwa lata, ale po prostu bezpieczny, bezpieczna inwestycja, safe, powiem tak. Chociaż czterokrotność z dwóch to jest aż, aż osiem złotych, no wydaje mi się, że to jest przez w ciągu dwóch lat osiągalne do zrobienia na luzie. E, wracając. Ceny teraz wyglądają bardzo spoko. Przede wszystkim skrzynek. Skrzynki się trzymają na spoko poziomie. No załamańka tutaj trzy siedemdziesiąt, więc gratulacje, gratulacje. Cena naprawdę przyjemna. W piku tutaj trzy siedemdziesiąt cztery, czyli ta cena tak naprawdę jest... E, a, trzy pięćdziesiąt. Czyli ta cena naprawdę jest dobra. Mm, troszkę odbiega tutaj od piku największego, ale cena jest naprawdę porządna i pewnie będą lekkie spadki, obstawiam. Eee, lecz nie musi tak stać, ale obstawiam, że będą lekkie teraz spadki, bo ta cena jest aż zbyt duża, patrząc na to, że to jest dalej w dropie. Eee, i kurczę, no tak podleciała i co teraz? No aż taka bardzo duża cena, bym powiedział. Może lekko podupaść? Eee, nie musi, może, oczywiście ostrzegam.
Eee, pryzmaciki. Klasycznie jeden cztery dwadzieścia. Eee, i gdzie jest nasza dwójeczka? Mm, dwójeczka na drugiej stronie? Czy na trzeciej nawet? Eee, na drugiej. No i klasycznie dwójeczka droższa, no z polecenia dwójeczki widzicie, bardziej było opłacalne, bo inwestowaliśmy w nią taniej i jest już teraz droższa, no. Jestem dumny z skrzyni pryzmatu i z filmu, który nie robiłem i podoba mi się to, bo te skrzynie faktycznie będą droższe i lepsze według mnie w przyszłości. Więc ta skrzynia też się prezentuje tak. Ładna cena do sprzedaży jest, może być wyższa. A <laughs> zależy przy którym, takie pryzmaty dwójki to raczej już jakiegoś piku nie widzę strasznego do góry, tylko bardziej naturalny po prostu wzrost, no nie? Przez po prostu naturalny taki long term do trzymania. Eee, nie widzę tutaj też, może jakieś lekkie spadeczki, no dwadzieścia trzydzieści groszy, czterdzieści w maksach takich bym widział. Wyższych spadków raczej nie powinno być. Pokażmy tutaj kapsuły z Paryża. I moja teoria, co się będzie teraz z nimi stało? Raczej będą stać w tych cenach, obstawiałbym. Że te ceny się utrzymają, patrząc na sytuację, jak to wszystko wygląda. Dalej nie pousuwałem, widzę w tej większości, ale może trochę sobie zostawię, tak niech się sprzeda troszeczkę nich. Eee, ale czy po co, kurczę, zostawię to magazynie? Eee, jak widzicie, cena no, prezentuje się tak, że w sumie nijako, no raczej będzie się trzymać na tym poziomie. Eee, bo teraz nie ma co oddziaływać na, na nic tak naprawdę, po prostu bo to będzie pewnie lecieć. Eee, może lekko podupaść, może też powoli rosnąć. No tak szczerze, ta sytuacja jest nieokreślona na Paryżu, może się dziać to i to, więc tak naprawdę no również tak w skrzynkach. Teraz to wszystko zależy od bodźców, choć na przykład w skrzynkach ta cena jest bardzo atrakcyjna. Tutaj no podsprzedawanie średnio atrakcyjne, wiecie, tam mam zaraz wystawionych, e, posuwam to. E, średnio atrakcyjna jest ta cena, gdyż zarobku tutaj dużego nie ma. Wiadomo, w czasie fajnie, bo w bardzo krótkim, jak ktoś ma dużo pieniędzy włożył i teraz by wszystko sprzedał na, na raz, to wiadomo, tak by coś zarobił przy tych dwudziestu paru groszach i to byłby duży zarobek przy taki szybki czas, jak ktoś sobie chciał po prostu waluty pomnożyć, lecz jeżeli ktoś inwestuje z zamiarem dużego zarobku, to no nie jest to coś, co pewnie cieszy jakoś tutaj naszych inwestorów na rynku Steam. Mm, tak, skrzynią mówiliśmy. Antwerp, jak się prezentuje Antwerp? Antwerp na północy bez zmian, no co mogę powiedzieć. Na Antwerpie cena prezentuje się podobnie strasznie. Mm, no widzicie, tutaj stoi wszystko. E, więc, a co, kandydaci chyba teraz padli? Czy nie? Nie. Dobra, mi się wydawało, że trochę drożsi już byli. To już pierdzieli mi się w moim wzroku. E, dobra, a kandydaci ci? Mm, też podobna cena. Czyli tutaj widzicie bez zmian, stoją te ceny. No i się utrzymują. No tak szczerze, jakie bodźce teraz będą na przyszłość, to tak naprawdę święta mi się wydaje, coś może wpłynąć. Lub ewentualnie dojście karnetu do gierki. Jakby doszedł karnet do gry, to mogłoby coś się grubszego wydarzyć z tymi cenami. Eee, na pewno na skrzynkach by był zauważalny pewnie jakiś lekki zjaździk eee, tych cen, tak mi się wydaje. Eee, jeżeli chodzi o to. Mm, O, co jeszcze może zostać dodane? Nowa skrzynia może zostać dodana, tak naprawdę nie jest cisza. Wydaje się, że możemy się spodziewać nowej skrzynki lub karnetu. A jak nic z tego, to tak naprawdę czekać do świąt, bo nie widzę tutaj jakichś innych rzeczy, które mogą zostać dodane. No a jeżeli idzie karnet, to wiadomo, idą też inne niebezpieczeństwa. W ogóle, swoją drogą, mm, patrzcie to. Ale to jest skrzynia ukąszenia.
Nie powrzucane. Nie, nie ogarnąłem w ogóle tego piku, nie wiem, jakoś zasnąłem, albo może o tym nagrywałem, albo ja mam sklerozę jakąś, czy coś, ale kurczę, jak wystrzelili ten też, ten też. Zobaczcie, jak wystrzelili tutaj antyterroryści, to już wcześniej, nie wiem, czy to widzieliście, miesiąc, no dobra, może nie cały miesiąc temu, ale dwadzieścia dni temu, ja nie wiem, co ja wtedy robiłem, czy ja o tym mówiłem, czy nie, wydaje mi się, że nie. I tak polecia, polecieli ci e, bohaterowie. Nie wiem, czy dla tych też taki wzrost był. To cały czas są drogie, ale we wrzesień. No w sumie też to sobie rosło tutaj, nie? No te wzrosty były wszędzie, no ogromne wzrosty. Eee, nie wiem, co, czy ja o tym mówiłem, czy nie, ale możliwe, że mówiłem, więc to moja pamięć tylko, ale kurczę. Drodzy są ci agenci, naprawdę drodzy. I jak ktoś ma i chce ich szybko sprzedawać na przykład, to inaczej, nie każdy musi szybko sprzedawać, ale ten karnet jest zagrożeniem, bo jeżeli są dodani nowi agenci, to wiadomo, że ci e, mogą ci na zjazd. No chyba że będą tragiczni strasznie ci nowi agenci, to, to ci wtedy zyskają, no wiecie, no bo ci będą ładni, tam ci będą średni, tak naprawdę to, to znów dłuższy czas bez karnetu będzie, znów będzie bez skinów, nie wiadomo, czy będzie następny karnet, wiecie o co chodzi, jest wiele zależności i te naprawdę wszystkie są na plus wtedy, żeby ci agenci poszli do góry, jeżeli chodzi o ceny. Mm, Stockholm Holo mogę pokazać, ale tutaj też, tutaj też niczego się wielkiego nie spodziewałem, jeżeli chodzi o rynek. Aktualnie, o, wczyta się to? Sztokholm, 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 Sztokholm. Proszę się nam. Sztokholm się nie chce, o. Pyk, cenowo. Pyk. Damy sobie tak. No i tak to wygląda, no, no, no też bez zmian. Entropic zjazd o dwa złote, no to, to nic ciekawego w sumie do mówienia. E, Można by było to omawiać, wszystko, każdy ruch, ale to są takie ruchy dosyć naturalne, tutaj nie widzę nic takiego mm, jakoś zmanipulowanego czy coś, więc e, też nie mam tutaj o czym się rozpowiadać tak naprawdę na holo. Niech sobie rośnie dłużej. Chociaż ja tego Stockholm Holo to już mam tak naprawdę mało, tak szczerze, mało mam, bo takie trzymanie tego teraz, to nie wydaje mi się, że to wzrosło jakoś miliony. Są według mnie możliwe lepsze inwestycje. Chociaż to nie jest zły wybór Stockholm Holo. Nie jest złym wyborem, ale mnie już po prostu nudzi, powiem tak, ten temat Stockholmu Holo dosyć i ja już go tak dużo nie mam w swoich ekwipunkach. No i co, chyba tyle, tyle. Omówione to to najważniejsze. Yy, widzowie, i co, łapka w górę, strzelcie suba, jeżeli film wam się spodobał i z kodem ELzard, SkinsMonkey i K żebyście użyli, spoko było. Trzymajcie się, cześć, cześć.